W otchłań niebytu. Akcja? Jaka? Jak się robi serduszko? Szczęść Boże! Dzisiaj zastanowimy się nad fenomenem strachu u ludzi starszych. Dla przykładu weźmiemy sobie małżeństwo Zachariasza i Elżbietę. Mamy małżeństwo pobożne. Przecież on jest jednym z zastępu kapłanów, którzy służą w świątyni, więc chyba im społecznie nie brakuje autorytetu. A jednak y, są uważani za kogoś, kto jest przeklęty, bo nie mają potomstwa. A może nawet sami sobie bardziej to wmawiają, że są przeklęci, bo nie mają potomstwa. Przecież dziecko to jest błogosławieństwo. Nie mieć dziecka, czyli co? Jesteśmy przeklęci. Tyle lat życia są już w podeszłym wieku, żyją z tą świadomością na karku, że coś z nimi nie tak. A nawet kiedy pojawia się anioł i objawia Zachariaszowi radosną nowinę, to ciągle on czuje, że jest coś nie tak. Ma wątpliwości, zostaje za te wątpliwości ukarany milczeniem, niezdolnością mówienia. To małżeństwo Zachariasza i Elżbiety pokazuje nam bardzo, bardzo ciekawą rzecz w życiu człowieka, że są motywy naszego życia, które nie dają nam spokoju przez długie, długie lata. I pokazuje nam, jak bardzo potrzebne jest w naszym życiu wytrwanie, cierpliwość, bo przecież tak naprawdę nie wiemy, w którym momencie Pan Bóg zechce odmienić nasz los. Może zatem nie jest potrzebne zbyt szybko obrażać się na Pana Boga, że nie wiadomo, jak mi źle urządził życie, że tyle razy Go proszę, a moje prośby są niewysłuchane. Może po prostu to jest coś normalnego, że jedni w takim rytmie spędzają życie, inni w innym tempie spędzają życie, a ty masz po prostu swoje tempo, swój rytm, swój sens życia. Zaufaj, bądź cierpliwy, to wszystko się zmieni. Jak nie tu, to w niebie.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.